Cześć, dzień dobry, witam Was w siedemnastym dniu Vlogmasu na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, słuchajcie, za tydzień już będzie Wigilia. Już praktycznie będzie po vlogmasach, także za tydzień już będziemy powoli zaczynać świętowanie. No, my w tym roku zjemy Wigilię dość wcześnie, dlatego że ja pędzę na nockę. Także na godzinę osiemnastą ja już muszę być w pracy. No a wiadomo, że też nie chcę przychodzić równo o osiemnastej, tylko tam wiadomo kilka minut wcześniej, żeby dziewczyny zmienić, żeby też sobie mogły iść poświętować z rodziną. Także w tym roku, słuchajcie, mi wypadła e, nocka Wigilię. Już kiedyś miałam, <laughs> można przeżyć jak najbardziej. Także no takie uroki e, pracy w ochronie zdrowia, no nic nie zrobisz. E, słuchajcie, dzisiaj jest niedzielka, jest już, e, mamy w miarę e, południe, bo jest po godzinie dwunastej. My się ogarnęliśmy, byliśmy u Dawida rodziców na kawce. Adrianka sobie śpi, jak wstanie, to jedziemy na jakiś obiadek. E, zobaczymy, gdzie, gdzie pojedziemy, coś mamy ochotę coś dobrego zjeść, także się wybierzemy na jakieś szybkie zakupy, bo ja jutro uciekam na dnióweczkę do pracy, także też muszę sobie coś tam kupić. E, I tak w sumie myślę, że tak na luzie dzisiaj spędzimy ten dzień. Zobaczymy, słuchajcie, tak zerkam w ogóle co chwilę na mój telefon, bo mm, dodaję vlogmasa, słuchajcie, z wczoraj i jest mega problem w ogóle, żeby go dodać. E, także mam nadzieję, że... O, właśnie mi się, słuchajcie, dodał. E, a wczoraj właśnie dodawałam i cały czas widzicie, e, tutaj się ładuje, także zaraz go ogarnę i e, zaraz go też wrzucę, ale najważniejsze, że w końcu się dodał. Nie wiem dlaczego był jakiś taki problem. E, i, i tutaj będę musiała też jeszcze troszkę poogarniać. E, ale najpierw to, słuchajcie, to otworzymy kalendarze adwentowe. I słuchajcie, dzisiaj siedemnastki są bardzo duże, bo zobaczcie, jakie duże jest okienko w kalendarzu z Douglasa. Zobaczymy, co tam jest. Uuu, słuchajcie, mm, co to jest? Są to jakieś ampułki, widzę. Mam siedem ampułek, siedem ampułek po dwa mililitry. No pięknie. No, powiem Wam, że jestem w szoku. W tamtym roku w ogóle takiego produktu nie było, także mega, mega na plus. Także poczytam sobie co i jak i będę, i będę testować, ale powiem Wam, że jestem miło zaskoczona. Jak zobaczyłam takie duże okienko, to pomyślałam, że będzie jakaś po prostu maseczka do twarzy, a tutaj e, proszę bardzo, e, ampułeczki. Także super. I to wiecie, nie jedna, nie dwie, tylko siedem, także no bardzo fajnie, czyli cała po prostu kuracja. I słuchajcie, e, tutaj już mam siedemnastkę. Siedemnastka też jest naprawdę duża. Położę sobie Was tutaj, żeby mi było wygodniej.
Oj, mała awaria, słuchajcie. Co my tu mamy? Okej, tutaj mamy jakiś taki skoroszyt na, na dokumenty. Maseczka z Bielendy. I ciasteczka z kremem orzechowo-kakaowym, no mniamuśnie, czyli pięknie, czyli dzisiaj, słuchajcie, kalendarz mega, mega e, na plus. Ale właśnie zauważyłam ostatnio też, jak e, e, kupowałam jakieś ciastka w Biedronce, e, to widziałam, że jak kupuje się właśnie te produkty z Magnetic, to właśnie wspiera się szlachetną paczkę, także też, e, też bardzo fajnie, bo można, wiecie, kupić sobie słodkości, a e, i też dodatkowo można pomóc osobom potrzebującym, także, także bardzo, bardzo fajnie, e, że, e, że coś takiego w ogóle jest i można, e, można chociaż w taki sposób, powiedzmy, pomóc. Kupiłam jeszcze wczoraj w Ikei świece, chyba te takie standardowe świece, e, z którymi Ikea jest kojarzona, także zaraz sobie je włożę do tego lampionu, a tutaj myślę, że zostaną te białe, tutaj są, słuchajcie, takie jesienne, także one tutaj kompletnie nie pasują, także zaraz te dwie świeczuszki wlecą. Chciałam, żeby jedna była wyższa, ale powiem Wam, że to były jedne z ostatnich i to w ogóle była jakaś wyprzedaż końcówki mm, serii, także to już nie wiem, te świeczki chyba się już kończą, już chyba kończy się sezon na czerwone świeczki, także ja, słuchajcie, je wkładam tutaj do lampionu. Byliśmy jeszcze wczoraj w New Yorkerze i zobaczcie, kupiłam sobie taką białą, zwykłą bluzeczkę, taki, no taki, taka krótsza, taki trochę crop top, ale nie do końca, bo nie jest aż tak bardzo krótka. I kupiłam sobie, słuchajcie, taką bluzeczkę. Wiecie, jakby niby była bluzeczka pod spodem, także taki sweterek z taką białą bluzeczką. No, także bardzo ładnie, słuchajcie, teraz idą święta, więc myślę, że e, wiecie, do spodni czy coś e, będzie bardzo fajnie e, wyglądała. Słuchajcie, jedziemy właśnie na ten obiad i powiem Wam, że pogoda w ogóle jest tak mega wiosenna, że w ogóle nie wydaje się, że za tydzień są święta. No, jest w ogóle pięknie, słonecznie, jest prawie dziewięć stopni śniegu, nie ma no miejscami, gdzieś tam może się znajdzie ten śnieg, ale poza tym, słuchajcie, nie ma nic. I chyba się w ogóle nie zapowiada do świąt, żeby coś spadło. Mam nadzieję, że jeszcze ta pogoda się trochę zmieni i tego śniegu nasypie, bo jednak jak jest ten śnieg, no to jednak ten klimat świąteczny jest jednak bardziej, bardziej zdecydowanie odczuwalny. Także mam nadzieję, że trzymajcie kciuki, żeby w całej Polsce sypnęło chociaż troszkę tym śniegiem na te święta.
Słuchajcie, ja się zabieram za montowanie filmiku. Jest w ogóle przed godziną dwudziestą. Adrianka już śpi. Ja już się też wykąpałam, przygotowałam się do pracy. Świeczuszka, słuchajcie, odpalona. Także ja zabieram się za montowanie, bo chciałabym zrobić to w miarę sprawnie, żeby o normalnej porze się położyć spać, bo jutro trzeba wstać o godzinie piątej. Także życzcie mi powodzenia i widzimy się we wtorek. Do zobaczenia.